Cześć, witajcie. Dzisiaj temat podkaszarki spalinowej firmy Stihl F S trzydzieści osiem. Podkaszarka jest po remoncie. Zostały wymienione uszczelniacze, łożyska, em, takie rzeczy. I jest to dalej problem z odpaleniem e, tego urządzenia, to znaczy ponoć odpala, ale gaśnie, nie pracuje poprawnie i pompka paliwa działa tak, no nie do końca też dobrze, bo nie pompuje nam tego paliwa, zaciąga nam powietrze. Ten tutaj, ta banieczka tej pompki nie napełnia się nam paliwem do końca, przez to też silnik nie dostaje paliwa. Ja wykręciłem sobie już tutaj świecę, tak żeby coś się zorientować po kilku szarpnięciach, co się dzieje. I jak widać, to pomijając już jej stan wizualny tej świecy i ogólnie pewnie i wiek, bo no, jest to jakaś stara świeca, no ale jest sucha, nie ma na niej paliwa, co by znaczyło, że no, ten silnik tego paliwa nie może zaciągnąć. I teraz może być to wina gaźnika, jakiejś nieszczelności w gaźniku lub na przykład zablokowanego zaworka iglicowego i to paliwo nie może być zaciągnięte. Jak również problem z pompką. Tylko jeszcze zwrócę uwagę na jakiś wyciek paliwa, czyli coś jest, jakaś nieszczelność, gdzieś to paliwo nam tutaj ucieka. Będziemy to sobie zaraz wszystko sprawdzać. Sprawdzę sobie najpierw kompresję tego silniczka, jak tutaj wygląda, i będziemy sobie po kolei etap po etapie tutaj tego przeglądu przechodzić. Niecałe dziewięć bar. Może być jeszcze jedna próba. O. Teraz już osiem. No to jeszcze raz. I dziewięć. Sprawdzimy sobie gaźniczek pod względem szczelności, czyli tak, że na jeden, na drugi krócie założymy pompkę. Delikatnie napompujemy.
Wskazówka nam nie opada w jakiś sposób bardzo yy, widoczny. Także tu jest ok. Teraz jeszcze inaczej zrobimy. Teraz napompujemy pompką, zobaczymy, czy pompuje pompka. Ta pompka w gaźniku pompuje. I teraz w drugą stronę, to też zobaczymy. Tutaj nam powietrze ucieka w tym miejscu. Czyli tutaj mamy nieszczelność. A zobaczymy, czy nam zaciągnie pompka powietrze, czyli zrobi nam podciśnienie, bo to jest króciec ssący. Ten czarny to jest przelewowy. Tutaj widzimy, że pompka nam jakieś delikatne podciśnienie wytwarza, czyli jest w stanie nam zasać paliwo przez gaźnik ze zbiornika. Jeśli tu będzie też jakaś nieszczelność w tym gaźniku, to może się okazać, że sam gaźnik paliwo nam zaciągnie, ale nie będzie zaciągane już tam przez silnik. Ok, no także tutaj sobie zaraz ten gaźnik rozbierzemy i zobaczymy, o co tutaj chodzi. Zobaczymy teraz kamerką ten cylinder w środku z tłoczkiem, jak to wygląda. Widać płaty nagaru na tłoku. O, okno wydechowe, kanał płuczący z lewej strony i kanał płuczący z prawej strony. O, teraz to będzie widać fajnie od góry. No, nagaru jest sporo i tutaj nad, nad oknem wydechowym, o, w tym miejscu, tu już widzimy jakieś lekkie przetarcia. E, nie jest to jakieś tragiczne, ale są już widoczne takie lekkie zmatowienia. Tu jest odłupany nagar, wypłukany. Strony ssącej tu nie zobaczymy. Od strony wydechowej, no zaraz zobaczymy sobie ten cylinderek jeszcze i ten tłoczek, jak to wygląda. Tragedii nie ma, no sprężanie osiem dziewięć bar jest takie jeszcze w miarę, w miarę. Strona ssąca tutaj czyściutko. Troszeczkę do tyłu. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda ten tłoczek.
Pierścień luźny, nie jest zapieczony, bo jak ruszam tłoczkiem góra-dół delikatnie, to pierścień, po pierścieniu widać, że pracuje. Natomiast, natomiast sam tłoczek tu już dołem troszeczkę widać po nim takie lekkie, lekkie zmatowienia. Sprawdzam sobie teraz szczelność tego silniczka i co możemy zauważyć, że tak, no teoretycznie nam ciśnienie nie ucieka jako tako. Tutaj wskazówka stoi w miejscu, czyli silnik jest szczelny. Widzimy, że piana nam ucieka. Widzimy, że piana tworzy się nam w okolicach świecy zapłonowej. <clears throat> Taka świeca jest do wymiany. Ta y, podkładka, która się znajduje y, na świecy, jest już odciśnięta, ona nie trzyma nam, nie trzyma nam szczelności i no tutaj generalnie taka nieszczelność w tym miejscu no, będzie powodowała tylko lekki spadek kompresji, może troszeczkę nawet nieodczuwalne pogorszenie pracy silnika, natomiast nie ma to wpływu na tutaj skrzynię korbową i, tam, i tym samym pracę samego gaźnika. Także tu jest, tu jest wszystko ok. Silnik jest szczelny, widać, że uszczelniacze były wymienione. Yy, uszczelka cylindra też. No to tu jest ok. Yy, szkoda, że ten nagar nie został usunięty z kolektora wydechowego, bo tutaj troszeczkę tego nagaru jest. Yy, można było też wyczyścić ten tłoczek z tego nagaru i cylinder. To tylko z takich moich uwag. Yy, Łącznik jest szczelny, tędy też nic nie ucieka, także połączenie tego łącznika z cylindrem jest szczelne, połączenie yy, myślę, że tutaj już gaźnika z yy, tym łącznikiem też, bo jest nowa uszczelka, więc generalnie winą obarczam sam yy, gaźniczek, on tu już jest rozebrany, za chwilkę będziemy go sobie omawiać, już mi się właśnie umył w myjce ultradźwiękowej. Gaźniczek umyty, dyszę wykręciłem do mycia w myjce ultradźwiękowej, wydmuchane wszystkie kanaliki, które tylko można było wydmuchać i można przystąpić do składania tego gaźnika. Pierwsze sobie wkręcę dyszę H. Dysze też zostały wyczyszczone. Dysze H i L wykręcamy od momentu, kiedy je wkręcimy maksymalnie o trzy czwarte obrotu.
Teraz włożymy sobie zaworek iglicowy, tak jak ma być. Warto sobie zwrócić uwagę tutaj na czubek tego zaworka, tą gumeczkę tutaj, czy nie jest poszarpana, urwana, nic tu się nie klei, nie klinuje. Ok, no próbujemy, zobaczymy, jak ta pompka działa, czy nie działa, czy działa, czy pompuje, czy nie pompuje. O, popatrzcie. Teraz napełniła się cała pompka od razu, bez najmniejszego problemu. Eee, no więc co, próbujemy odpalić. Mamy sobie ssanie. Chyba troszeczkę musimy podkręcić obroty. Jeszcze troszeczkę. Otworzymy przepustnicę troszeczkę jeszcze.
No. I tak więc, e, co mogę powiedzieć? Tak powinno być. E, w tej chwili pompka paliwa napełniła się nam e, calu, cała. Nie ma w niej e, tutaj jakby mm, już powietrza. E, gaźnik wyregulowany, umyty. Tutaj w tym gaźniku prawdopodobnie był, e, było coś przytkane. Może właśnie potrzebował jakiegoś przedmuchania jeszcze i regulacji. Eee, cała reszta w porządku. Eee, także widzicie, czasami taki gaźnik pasuje dwa razy umyć, czasami trzeba go dwa razy przeglądnąć. Eee, świecę wymienię zaraz na nową, bo jeszcze wcześniej świecę nie wymieniłem, świecę na nową i generalnie urządzenie jest w porządku. Także to tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.